Ewolucja pszczelarza, czyli jak zmienia się podejście do pszczół. Sama ewolucja, w skrócie zmiany cech organizmów następujące z biegiem pokoleń. Zmiany, które pozwoliły pszczołom przetrwać miliony lat. Pszczoły potrafiły nawet przystosować się do współistnienia z człowiekiem. Najpierw w dziuplach gromadziły zapasy, a człowiek zaczął im je rabować. Następnie były barcie, kuszki i przyszedł czas na ule. Od momentu pojawienia się kuszek pszczoły uzależniły swoje istnienie od człowieka. Oczywiście równolegle występują dziko żyjące pszczoły, ale nie na tym się dzisiaj koncentrujemy. Również nie będziemy mówić o ewolucji pszczelarstwa, czyli dostosowywaniu hodowli pszczół do potrzeb pszczelarzy na przestrzeni ostatnich kilkuset lat. Zajmę się ewolucją pojedynczego pszczelarza na przestrzeni kilkunastu lat prowadzenia pasieki, kładąc szczególny nacisk na ewolucję podejścia do zdrowotności pszczół. Ale zajmiemy się dzisiaj przypadkiem osób, których w Polsce są dziesiątki tysięcy, czyli nie ludzi, którzy swoją drogę rozpoczęli od ukończenia szkoły pszczelarskiej, kursów, technika czy mistrza pszczelarskiego. Przejdziemy drogę na skróty. Lubię przyrodę, naturę, będę miał pszczoły. Co wie osoba, która nie miała kontaktu z tymi stworzeniami? Na pewno zna słowa przypisane Albertowi Einsteinowi: jeśli pszczoły wyginą, człowiekowi pozostaną 4 czy 5 lat życia. Zapewne spotkał się również z akcjami typu adoptuj pszczołę, ratuj pszczoły, bądź miód kupujesz, pszczoły ratujesz. No i oczywiście trafił na te słowa: pszczoła nie zdycha, pszczoła umiera. Ale co osoba, która chce hodować pszczoły, wie o tym, jak utrzymać pszczoły w zdrowiu? Zazwyczaj nic. Dawanie zgubionej pszczole wody na nakrętce po napoju, czy powstrzymywanie się przed opryskiem swoich roślinek w słoneczny dzień nie oznacza jakiejkolwiek wiedzy na temat pszczół. Ale stety niestety, aby zostać pszczelarzem, nie potrzebujesz szkół, szkoleń ani kursów. Wstajesz rano i stwierdzasz, będę miał pszczoły. Kupujesz ul, kupujesz pszczoły, rejestrujesz lub nie pasiekę i jesteś pszczelarzem. Pokonałeś pierwszy stopień ewolucji pszczelarskiej. Z miłośnika przyrody stałeś się pszczelarzem. Co cię charakteryzuje? Mała wiedza, dużo chęci, częste zaglądanie do rodziny pszczelej, z tyłu głowy ekologia, myśl o tym, że pszczoły przeżyły miliony lat, a ja mam walczyć za nie z warrozą?
Przecież dzikie pszczoły same sobie radzą. To moje również mogą. I tu pojawia się pierwszy błąd, bo po roku okazuje się, że jednak te pszczoły sobie nie poradziły i zakupujesz kolejne. No i teraz już wiesz. Zaczynasz walczyć o życie każdej pojedynczej pszczoły. Stosujesz środki do zwalczania warrozy przynajmniej raz w roku i z czasem, z przypływem ilości pszczół, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że... I tu mamy drugi stopień ewolucji pszczelarskiej. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że znaczenie ma nie pojedyncza pszczoła, a kondycja i zachowanie całej rodziny pszczelej. Ten stopień wraz z rozwojem pasieki trwa kilkanaście ładnych lat. Na tym etapie pozostaje wielu pszczelarzy, ale jeśli chcesz poznać kolejne, to zostań ze mną do końca filmu. Ten stopień ewolucji charakteryzuje Cię tym, że stosujesz książkowo środki do walki z warrozą, zaczynasz poznawać charakterystykę różnych linii i ras matek pszczelich, zauważasz, że ma znaczenie jakość wosku i węzy stosowanej w ulu. Widzisz, że jest różnica w kubaturze, odpowiednim dobraniu ilości ramek do wielkości zimowanej rodziny. Wiesz, jak wybić z nastroju rojowego rodzinę albo jak poradzić sobie w sytuacji nie do opanowania. I najważniejsze, widzisz, że stosowane działania wpływają na ilość zbieranego miodu, jednak nadal zdarzają się spore straty zimowe, ale opanowałeś to względnie, więc z czasem samoistnie wchodzisz w trzeci stopień ewolucji pszczelarskiej. Początkowo niewiele się zmienia. Masz między 30 a 80 rodzin i stopniowo dokładasz kolejne poprawki w prowadzeniu rodzin. Zaczynasz odczuwać to, że hobby stało się istotnym zasileniem budżetu domowego, więc odzyskujesz wszystko, co jest możliwe, aby obniżyć koszty. Nie marnujesz żadnej dzikiej zabudowy, bo to wosk, a z czasem po głowie chodzi zamknięcie obiegu wosku w swojej pasiece. Pozyskujesz pierzgę, pyłek. Przychodzi czas na hodowlę i selekcję matek na własne potrzeby, rojowe lub przekładanie jajeczek. Ale najważniejsze to chyba diagnostyka. Zabiegi zwalczające warrozę w sezonie nie profilaktycznie, ale wtedy, gdy jest potrzeba. Monitorujesz również porażenie. Już wiesz, że duża rodzina o wczesnym rozwoju ma znacznie więcej roztocza od rodzin późniejszych i apogeum przychodzi znacznie szybciej. Starasz się przez dodatkowe zabiegi równać siłę rodzin pszczelich i utrzymywać je w zbliżonej sile. Redukujesz straty zimowe do przyzwoitego poziomu poniżej 10%.
Opanowałeś czy opanowałaś pszczelarstwo, ale okazuje się, że chcesz więcej. Czwarty etap ewolucji pszczelarskiej. Podejmujesz decyzję, że w niedalekiej przyszłości chcesz utrzymywać się tylko z pszczół. Opanowałeś utrzymywanie siły rodziny i walkę z warrozą, ale kolejny raz musisz zmienić podejście do pszczół. W pierwszej kolejności przeszedłeś z walki o pojedynczą pszczołę do walki o rodzinę pszczelą. A kolejny etap to przejście z utrzymania rodziny do utrzymania stada. Dużą 80-pniową pasiekę trzeba podzielić na 2-3 mniejsze stada. To przyda się w przyszłości, gdy rodzin będzie znacznie więcej. Każda odstająca rodzina jest hamulcowym całego stada. Potrzebuje dodatkowej opieki, dodatkowego czasu do przeglądu. Stado musi być równe i przewidywalne. Zachowania i siła zbliżona. Każdy wadliwy element powinien wrócić do pasieki przydomowej i zostać poprawiony lub w ekstremalnych przypadkach zlikwidowany, w zależności od tego, jaka wada wystąpiła. Stado oczywiście powinno zostać uzupełnione o kolejną, równie wartościową rodzinę. Podział na stada nie oznacza, że poszczególne nie mogą spotkać się na tych samych pożytkach, ale jadąc do przeglądu musimy wiedzieć, czego się spodziewać w danej grupie pszczół. Na tym etapie to chyba już pora na zmianę podejścia do samego ula. Ostatnio w rozmowie z pszczelarzem zawodowym usłyszałem fajne słowa. Ul to nie jest dom dla pszczół, tylko inkubator. Inkubator, w którym trzeba zapewnić jak najlepsze warunki do wychowu potomstwa. Pszczoły owszem w nim mieszkają, ale to jest jedna wielka porodówka, w której ma być największa, jak to możliwe, ilość narodzin, przeżywalność i perfekcyjna opieka. A mieszkanie i spiżarnia to sprawa drugoplanowa. No i sporo w tym racji. I zmierzając już ku końcowi, osiągając poszczególne etapy, trzeba również pamiętać o podstawie, czyli budowie od samego początku sieci sprzedaży i utrzymywaniu jakości produktów, które oferujemy. No ja mam nadzieję, że za kilka lat uda mi się osiągnąć piąty etap ewolucji pszczelarskiej, czyli zawodowstwo. A w pogoni za tym celem nie zaginie szacunek do pojedynczej pszczoły. I jeszcze jedno, pamiętajcie, że przechodząc przez pierwszy i drugi etap, podczas zdobywania doświadczeń i wiedzy, możecie być przyczyną upadku pszczół waszego sąsiada, który aktualnie jest na trzecim, czwartym lub piątym etapie ewolucji pszczelarskiej.